I teraz tutaj bym chciała właśnie o hipnozie też szerzej, bo bardzo często ludzie mają po prostu błędne wyobrażenie, czym jest hipnoza. I tutaj bym chciała taki obalić największy mit, że hipnoza to nie jest sen. W hipnozie jesteś całkowicie przytomny, a nawet jeszcze bardziej, bo poszerza się świadomość. Więc ja tu chcę ten obalić mit całkowicie, bo tak jak wspomniałam, hipnoza nie jest snem i ten stan hipnozy nie jest czymś, że ty nie wiesz, znaczy, że oddajesz władzę. Ty jesteś cały czas świadomy, a nawet tak jak wspomniałam, poszerza się ta świadomość. Jest otwartość i w hipnozie, kiedy leżysz, możesz się ruszać, możesz się podrapać, możesz kichnąć, nie wiem, rozumiesz?